Sąd Najwyższy orzekł właśnie, że połowa Oklahomy to wciąż prawnie ziemia indiańska. Wyrok oparty jest na traktatach z dziewiętnastego wieku, których nikt oficjalnie nie zniósł. No i stan wpada w panikę, co z podatkami, co z wyrokami, co z prawem własności. System, który funkcjonował tam przez sto pięćdziesiąt lat, nagle stoi pod znakiem zapytania. Dwa lata później Oklahoma uderza z kontrą. Kolejna sprawa trafia do Sądu Najwyższego. Stan argumentuje, że jeśli nie możemy sądzić przestępstw na tym terenie, panuje chaos. Sąd częściowo się cofa. Orzeka, że stan ma równoległą jurysdykcję. Jeśli biały człowiek popełni przestępstwo przeciwko Indianowi na terenie rezerwatu, stan może go sądzić. I w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku sąd orzeka kolejny wyrok, że członkowie plemion nie są automatycznie zwolnieni z podatku dochodowego, jeśli mieszkają na tak zwanym fee land, czyli po prostu ziemi prywatnej wewnątrz rezerwatu. Tylko ci, którzy mieszkają na tak zwanej trust land, czyli ziemi oddanej w zarząd powierniczy rezerwatu, są z tego podatku zwolnieni. To techniczny podział, ale stawka jest gigantyczna, bo dokumenty sądowe mówią jasno, Oklahoma może stracić nawet do dwustu milionów dolarów rocznie. Do tego dochodzą jeszcze roszczenia o zwrot podatków zapłaconych od dwa tysiące siedemnastego roku. Setki milionów dolarów dodatkowych strat dla budżetu stanu. Gubernator Kevin Stitt mówi wprost, to próba stworzenia dwupoziomowego systemu. Jedne zasady dla obywateli plemiennych i inne dla całej reszty. To podzieli nasz stan i osłabi usługi publiczne, na których polega każda rodzina. Jednocześnie władze pięciu największych plemion odpowiadają. To nie jest kwestia równości, to kwestia suwerenności traktatowej. Stan próbuje nielegalnie opodatkować ludzi na ziemi, która zgodnie z wyrokami nigdy nie przestała być ich terytorium indiańskim. Traktaty z dziewiętnastego wieku nadal obowiązują. Ameryka przecież je podpisała. Teraz musi ich przestrzegać. I teraz mamy początek stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Konflikt eskaluje. Gubernator Stitt wydaje dyrektywę ścigać Indian polujących na terenie rezerwatów bez stanowych licencji. Plemiona twierdzą, że mają prawo polować na własnej ziemi bez pozwolenia stanu. Stan jednak twierdzi, że wszyscy muszą mieć licencję. I kto ma rację? I wtedy dzieje się coś niespodziewanego. Prokurator generalny Oklahomy publicznie sprzeciwia się własnemu gubernatorowi. Nazywa jego działania nielegalnymi i szkodliwymi. To gigantyczne pęknięcie wewnątrz administracji stanu. Nawet stanowi urzędnicy nie wiedzą już, kto ma prawo egzekwować prawo na połowie terytorium Oklahomy. Także w tym momencie Oklahoma jest prawnym mutantem, hybrydą, której w ogóle nikt nie zaplanował. Ziemia geograficznie jest rezerwatem zgodnie z traktatem McGirt, ale stan odzyskał część praw do ścigania przestępstw zgodnie z innymi wyrokami. Podatki zostały częściowo rozwikłane, ale nadal trwają pewne procesy. Polowania? Totalna wojna między gubernatorem a własnym prokuratorem generalnym. Każdego dnia tysiące ludzi mieszka, pracuje, płaci podatki, nie wiedząc na pewno, czy prawo ich obowiązuje.
Albo które prawo, czy stanowe, czy plemienne, czy federalne. Sędziowie wydają wyroki, nie wiedząc, czy za rok kolejny wyrok Sądu Najwyższego ich nie unieważni. Ale fundamentalna prawda pozostaje niezmieniona. Ziemia nigdy nie przestała być indiańska. Ameryka zbudowała nowoczesne miasta, Tulsa, Oklahoma City, na fundamentach z papieru. Na traktatach, o których myślała, że nikt nie będzie wspominać. Te traktaty właśnie nabrały mocy prawnej wartej miliardy dolarów. I w zasadzie teraz nikt nie wie, jak to się skończy, bo ta sprawa otworzyła puszkę Pandory, której zamknąć już się chyba nie da. Połowa Oklahomy jest w zawieszeniu prawnym i to dopiero początek, bo inne plemiona w innych stanach patrzą i myślą, a może nasze traktaty również coś znaczą?